Znowu ona gada tym Yumie, Niki. Nie, nie będzie animców. Nigdy. Nigdy. Dobra, ryba się coś odzywa, a ja tutaj chcę trochę ponagrywać. Witajcie. Sorry, są rzeczy ważne i ważniejsze. Nie, ale nie no. Pozdrawiam rybę. Ona mi tutaj życzy powodzenia, to ja ją pozdrawiam, życzę jej zdrowia, szczęścia, a najważniejsze zdrowia, zdrowia, jeszcze raz zdrowia, lol. Dobra, wiecie co? Autentycznie ręka mnie bolała po tym nagrywaniu FNAFa, bo jak ja musiałam tu pykać tą myszką i w ogóle, to masakra normalnie. To zaczynamy to piekło, moi drodzy. Ej. Takich zacięć to ja nie chcę. Od razu weźmy tego Foxy'ego. Nie ma Foxy'ego, to na razie olewamy ciepłym moczem. Odezwie się ten Golden Freddy, tak? Mogłam jej dodać, że ja jeszcze piątkę nagrywam. Noc piątą. O. O, Chica znikła. Od razu. Ech. O, lisiasty już jest. Chicksa. Patrzymy? Nie ma. Jezu, już mój ton głosu się zmienia. Nie wiem, czy... Nie, lis nie jeszcze. Musimy Fredonga tak patrzeć najlepiej. O nie. Skoro na pierwsza ten, to ja... Chociaż Bonnie on może tak... O, ruszył się. Dobra. Jakoś go to zresetowało. O nie. O kur. O shit, to tak szybko. O, pierwsza, to dobrze.
A, lis. O, już szybko. Mogłam się spodziewać. Jeszcze tylko Bonnie. Miałam rację. I oni dwaj wszyscy siedzą. To na razie nie patrzę. Chociaż nie, no, czy Frediego patrzmy. Teraz to wszystko działa tutaj, no. Okej. Ale on jest szybki. O, dobra. Czekaj, bo ja mam zamknięte, tak? Dobra. To jeszcze Foxy. Ja ciebie do kurny nie widzę. A nie, bo ty jesteś, czekaj, on jest w maszynach, czy... Nie no, przecież jest tu, on się tak dopiero co przemieszczał. O, jeszcze Bonnie. Co tu się dzieje? On się tutaj zresetował, tak? Ja nie wiem, jak ja w to ten... Dobra, on już powinien odpuścić, tak? O Jezu. Foxy nie ma Foxy'ego. Oj. Oni są coraz bardziej agresyw. Aggressive. Ona się zresetowała tam. Dopiero druga w nocy jest. Cholera. Daj trzecią. Siedź tam. Na pupie. 49. Nie jest za dobrze. Co tu się dzieje? Coś Frediego nie widzę. Nie wiem, czy on się przemieścił, czy... On jak się rusza, to on się przemieszcza. O, dobra, on jest, dobra. To niech tam siedzi. A Jezu. Ale teraz wiem, że on jest tu. Ja cię do cholery słyszę. O Jezu. O, trzecia. Musimy go tam jakoś trzymać długo.
O Jezu, przestraszyłam się, nie wiem. Ach. Widzę cię, I see you. Najgorzej. Walę to. Zdesperowałam się. Dobra, ja wiem, że ja to przegram. Nie wiem, czy ja halucynacji nie słyszałam. Nie wiem, co teraz robić, tak szczerze. Naprawdę nie wiem. Lepsze jest to, że ja go kompletnie nie widzę, nie? Tak. Co ja mogę robić? Autentycznie nie wiem. Czekajcie, tak? Jezu! Ale... Jezu, jak? Jak? Freddy mnie dopadł. Nie wiem, chyba coś... Ja pierniczę. Dobra, pa.